Dzień dobry, jesteśmy w kwaterze Alwy. Widać, trawa wściekła, aż granatowa. To rośnie jak przez pierwsze trzy cztery lata to jest, nie można tego skosić. Także alwa bardzo ładnie rośnie. Ona przytrzymana we wzroście ze względu na ilość pąków. Będzie trzeba tu spalić pąki. osiem kilo mocznika na hektar przy otwartych kwiatach. Dzisiaj mamy co? Środę. Popadało osiem milimetrów i będzie trzeba zrobić w czwartek rano, dogram komunikat, coś z kontaktów. Ostatnio robiłem zabieg S D H I plus kontakt. No tu uschło jedno. A teraz robimy sam kontakt i to wystarczy. Teraz przejdziemy tutaj w następną kwaterę Idareta i Rubinstara. Zobaczymy, jaka jest faza rozwojowa. Ta alwa bardzo podatna jest na mączniaka, co widać. Trzeba ją pilnować. Ale kwiatów to jest no, następny mączniak. Kwiatów to jest od zatrzęsienia. Dobra, przejdziemy w następną działkę. Zaraz zobaczymy, co tam się dzieje na starszej kwaterze. Także jutro pojedziemy z samego rana kontaktem. Miałem dawać algi, ale na piątek zapowiadają deszcz, czyli jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, musi to być wstrzelone, wstrzelone w dziesiątkę, żeby wyciągnąć z tych alg jak najwięcej. Myślę, że w przyszłym tygodniu dopiero. Jeszcze mamy czas. Tu jest pan Idaret. Widać różowe czapeczki. Ładne kwiatuszki. Idarecik. Zaczyna się różowy pąk, czyli w przyszłym tygodniu jakby zrobił algami, myślę, że będzie dobrze. Nawet jak coś tam zacznie kwitnąć, to nie będzie, to nie będzie szkody. Przejdziemy w następny. <clears throat> Akurat do rana ładnie wyschnie i możemy rano ruszać. Po dziewiątej ma być cały dzień słoneczko.
No ale deszcz potrzebny. Deszcz jest potrzebny. Jak widzieliście, rozlałem humusy z bakteriami. No wstrzeliłem się w samą dziesiątkę. I teraz ładnie to wpłuczę w głąb i będziemy mieli jeden zabieg już z głowy. No i darecik. I darecik się ładnie, no, chlupie pod nogami. I darecik się ładnie rozwija, a tu mamy śliwkę, ale śliwka idzie do wycięcia, bo już ona mi jest tu niepotrzebna. Zresztą na śliwce to ciężko, ciężko jakie pieniądze zerwać, a to tylko jest wylęgarnia mszyc i nic poza tym. A mamy biały pąk, kwitnie już śliwka. O, popadało, bo wam pokazał, ile pszczół jest. Sąsiad tu ma pszczółki i przylatują. Jeszcze w Rubinstara przyjdziemy. No, widać nowa kwatera, druty zacząłem dopiero wciągać. Nie ma, nie ma czasu, żeby tak usiąść i ciągnąć po kolei. Rubinstew w tym roku jest. Jest ładnie. Ale i miało tu być pąków, ale kwitnie na zielono. O, jak ja to mówię. Także no, Jonagorec zdradliwy jest. Jeszcze spojrzymy na młodą kwaterę Gali. Widać druty powciągane. Jeszcze tylko ponaciągać. Deszcz mnie wygonił, bo już bym dzisiaj do końca wciągnął, no ale zaczęło lać ostro. Działka zaprogramowana jest, on już sam będzie sobie sterował sekcjami. Będziemy musieli zajechać z drugiej strony, bo będzie mi leciało na, na kabinę. Cały... A, zobaczycie, jak będę przejeżdżał. On sobie przełączy na jedną stronę sam, tak jak jest zaprogramowane. Nie ma to znaczenia, w którą stronę, w którą, w którą stronę będę jechał. To jest zaprogramowany płot. No już rozłączył na jedną stronę.
O, oj, nie, to kurde bym wjechał. Dobra, i już. I przełączę już na jedną stronę, bo widać, że pryska tylko jedną stroną. No i teraz nie będzie mi leciało na kabinę. Sidaret. Jest tego pąka, jest sporo. Dobra, jedziemy. Bo wiatr jest silny, boczny. No ale trzeba zrobić. No. Nie, nie lubię takich zabiegów, ale właśnie po to jest taki opryskiwacz dwuwentylatorowy, żeby w takich momentach strategicznych móc wjechać i zrobić zabieg. Widać, jak się liście ruszają. No dobra, jedziemy dalej.